Na kanale Lalka24. W tym filmie będziemy obserwować żółwia i rybki. No. Żółwik. Chyba jakoś śpi. Ale nie rozumiem, czemu tak dziwnie. Ale dobra. Tutaj. Tu jest. Poczekajcie. O, tu jest jedna rybka, druga. Tu trzecia taka mała i tam jest czwarta taka mała. To są głupiki. Dwie małe, dwie duże. No i ten żółw, czekajcie, może go ręką jakąś ruszę czy coś. Dajcie mi chwilkę. Wyciągnę go w sumie. O, widzicie? Uj. O, już się obudził. On żyje, bo inni mówią, że on chyba umiera, ale on tak naprawdę żyje. Tu widzicie, ma otwarte oko. No, on tak właśnie ma. Nie wiem czemu. Dziwny taki trochę, mogłabym powiedzieć. Dlatego chyba dajemy im jedzonko. Żółw tam tego nie zjadł, więc mu to ruszę, żeby to... Dobra. Już jest czyściutkie tutaj trochę, żeby nie było za mokro. No i jeden przysmak tam damy. A w sumie? No. Dobra, czekajcie. Nie wiem, czemu trochę więcej wody nie wlać. Nie tylko dla żółwia, ale też dla rybek. A w sumie nie trzeba. Dobra, jedzonko się moczy. Już jest mokre. Dobra, tutaj mam akurat dla rybek, tylko to się trochę tak trudno otwiera, więc jedziemy po jedzonko tych rybek. O, tu mamy jedzonko. No to trochę bierzemy. Może to trochę więcej, bo te rybki właśnie tak trochę dużo jedzą. Wystarczy. I teraz to zamknę. O ja. Dobra, tu mam jedzonko. Ostatnio nagrałam filmik, jak karmię zwierzęta. Jak karmię zwierzęta. O, nie wiem, czy trochę nie za dużo. No, w sumie. Chyba to trochę za dużo jak na 4 ryby, ale niech se zjedzą.
Żółwik. Chyba zaraz chwyci to jedzonko. Widzicie, tu jest to jedzonko, a tu żółwik. Dobra, rybki. O, tu jest jedna, druga i to są te małe. O, tam jest trzecia i czwarta. Te małe są takie słodziutkie, nie? Słodziaki z nich. O, już zaczynały trochę chapać jedzonko, to popatrzymy. O, tutaj. O, mała idzie. O, fajnie to jedzą. I patrzcie, już prawie wszystko zjedzone. Jestem pod wrażeniem. Widzowie, na 100 lajków i przynajmniej 20 lub 30 subskrypcji nagram filmik. Nagram filmik, jak... No, mogę spróbować, jak tresować psa, chociaż chyba dzisiaj nagram jeszcze ten filmik, ale tylko wam tak mówię, no w sumie. Ten żółw jakoś się nie rusza, chociaż to największa atrakcja. Dlatego go trochę tu ruszę coś. O ja. Dobra. Żółwik, o, idealnie wypłynął. Stary taki. Tam widzicie go? Piękności. Ale patrzcie, jak słodko tymi łapkami swoimi rusza. Nie? Tak. Ui, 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 ui. No to widzowie, do następnego odcinka. Za niedługo będzie kolejny filmik.